Technologiczny postęp urządzeń do grania nieustannie kształtuje przemysł całej elektronicznej rozrywki. Każda generacja, przynajmniej w teorii, ma za zadanie przesunięcie kolejnych granic oprawy audiowizualnej, posiadanej mocy obliczeniowej czy też prędkości transmisji danych. W parze z dokonywanymi zmianami idzie oczywiście stale zwiększany komfort rozgrywki oraz dodawanie kreatywnych mechanik i efektownych bajerów, które docelowo mają uświadamiać swojego użytkownika o dokonanym postępie przy debiucie nowego sprzętu. Wydaje się jednak, że przez lata funkcjonowania następnych generacji na rynku coś poszło nie tak, zaś całą branżę dotknęła swego rodzaju stagnacja ograniczająca zarówno rozwój gier, jak i urządzeń służących do ich uruchamiania. Ani nowe Xbox, ani tym bardziej PlayStation pięć nie są wszak uznawane za przeskok technologiczny, którego powszechnie od nich oczekiwano. Czy panującą obecnie generację można uznać zatem za synonim zastoju, a może nawet regresu, który uniemożliwia dalszy rozwój? No, jak najbardziej, ale nie będzie to do końca sprawiedliwe. Przeglądając internet w poszukiwaniu opinii na temat aktualnej kondycji dziewiątej linii sprzętowej, ciężko nie natrafić na takie epitety jak przereklamowana, nudna czy rozczarowująca. Nie od dziś wiadomo, że kolejne edycje konsol służą jako główny katalizator innowacji w branży, napędzając zarówno postęp technologiczny, jak i zmiany w projektowaniu produkcji, czy wreszcie zachowań samych graczy. Nawet więc jeżeli aktualny wpływ na rozwój maszynek Sony i Microsoftu postrzegany jest jako mniej zauważalny, nie oznacza to jeszcze, że nie nastąpił on wcale. W pewnym stopniu bowiem tego dokonano, tylko po prostu w inny i zdecydowanie mniej efektowny sposób. Epoka Xboxa Series i PlayStation pięć trwa od listopada dwa tysiące dwudziestego roku, zatem można już powiedzieć, że weszliśmy w tak zwaną dojrzałą fazę ich istnienia. W idealnym świecie okres ten powinien cechować się pełnym zrozumieniem oraz eksploatacją dostępnej architektury, dostarczając graczom dopracowanych i imponujących pod wieloma względami tytułów. Mówię tu mniej więcej o takich topkach jak God of War dwa i Resident Evil cztery na generacji szóstej, Uncharted dwa i Red Dead Redemption na siódmej, czy nawet The Last of Us Part dwa na ósmej. Czy następująca po nich era doczekała się zatem równie udanych produkcji, a twórcy co rusz zasypują nas kolejnymi dżemami, na temat których aż huczy wśród społeczności zainteresowanych? No, nie do końca, bo patrząc chociażby po liście dziesięciu najlepszych pozycji w serwisie Metacritic, wysokie miejsca wciąż okupują Elden Ring, Wiedźmin trzy i God of War Ragnarok, w które to z powodzeniem można przecież zagrać na PlayStation cztery. Wydane zaś w tym roku Avowed, Kingdom Come Deliverance dwa czy Assassin's Creed Shadows, nawet pomimo dobrych bądź też bardzo dobrych recenzji, wciąż trudno uznać za rewolucję, która znacząco odbiegałaby od największych hitów poprzedniej generacji. Osobiście uważam, że gry od lat wyglądają tak samo, a ich rozwój wyhamował mniej więcej w okolicach Xboxa trzysta sześćdziesiąt i P S trzy, jednak daleki jestem też od stwierdzenia, że problem tego zjawiska leży wyłącznie po stronie producentów konsol. Zwróćcie uwagę, że pod względem czysto technicznym zarówno P S pięć, jak Xbox Series X znacząco przebiły sufit możliwości swoich poprzedników, wprowadzając przy tym subtelnie wyglądające ulepszenia, bez których naprawdę ciężko się dzisiaj obyć. Większość z gier ósmej generacji działało wszak w rozdzielczości Full H D i trzydziestu klatkach na sekundę, oferując technologię upscalingu dopiero w dopakowanych P S cztery Pro i Xbox One X, ograniczając jednocześnie natywne cztery K do zaledwie garstki wybranych tytułów. Dziś, w zależności od preferowanego modelu, podbite cztery K i sześćdziesiąt ramek na sekundę to właściwie standard, a wiele z gier posiada już tryby, które spokojnie radzą sobie z rozdziałką rzeczywistą, dochodząc nawet do stu dwudziestu F P S. Problem polega jednak na tym, że wyższe zagęszczenie pikseli na ekranie czasami ciężko docenić, kiedy posiada się mniejszy lub starszy telewizor, których nie obsługuje. Grać oczywiście wciąż się da, jednak brak odpowiedniego sprzętu do wyświetlania pełni dostępnych możliwości może wywołać właśnie uczucie w stylu hej, przecież to wygląda dokładnie tak samo jak wcześniej. Bardzo niedocenianą zmianą, która w mojej opinii spokojnie może uchodzić za rewolucję, była rezygnacja z tradycyjnych dysków H D D na rzecz szybszych i nowoczesnych układów S S D. Pozwoliło to nie tylko na radykalne skrócenie czasów ładowania w poszczególnych produkcjach, ale i stworzyło zupełnie nowe możliwości w ich projektowaniu dzięki zapewnieniu natychmiastowego strumieniowania danych w trakcie rozgrywki. Jednym z najlepszych przykładów wykorzystania dobrodziejstw szybkiej pamięci masowej jest Ratchet and Clank Rift Apart, który stworzył na tej bazie unikalną mechanikę błyskawicznego przenoszenia się pomiędzy różnymi wymiarami bez widocznych przycięć ekranów ładowania. Z twardzielem starszego typu na pokładzie takie cuda były po prostu nieosiągalne. Na przejściu skorzystały również rozbudowane gry z otwartym światem, które od tej pory mogły bez problemu zapewnić duże i pełne szczegółów lokacje, w których zminimalizowano ryzyko doczytywania się tekstur oraz obiektów wysokiej jakości. Kto grał w Cyberpunka na P S cztery, ten zapewne wie, o czym mówię. Ulepszone dyski pozwoliły też na wprowadzenie bardzo użytecznych funkcji Rest Mode na PlayStation i Quick Resume na Xboxie, z czego zwłaszcza ta ostatnia pokazuje moc nowych konsol, ponieważ pozwala na przechowywanie stanu nawet kilku gier w pamięci urządzenia, a następnie łatwe przełączanie się pomiędzy nimi bez konieczności czekania na załadowanie. Wzrost mocy obliczeniowej G P U doprowadził z kolei do pełnej implementacji technologii śledzenia promieni. Nie brakuje oczywiście osób, dla których ray tracing nie robi żadnej różnicy, będąc opcją kompletnie zbędną, jednak warto dać jej szansę, ponieważ symulacja oddająca realistyczne zachowanie światła w czasie rzeczywistym potrafi zupełnie zmienić perspektywę. Chcemy tego czy nie, naturalne oświetlenie, cienie i odbicia znacząco wpływają na budowanie atmosfery, co przekłada się na zwiększoną imersję oraz jakość wizualiów. Ale żeby nie było zbyt kolorowo, niektóre z podjętych decyzji miały faktyczne przełożenie na to, że większej rewolucji w ramach obecnej generacji to raczej się już nie doczekamy.
Ciężko nie oprzeć się wrażeniu, że kagańcem na kreatywność oraz nutkę szaleństwa twórców okazał się Xbox Series S, który wydajnościowo krąży gdzieś pomiędzy końcówką ósmej a początkiem dziewiątej linii sprzętowej. Microsoft wprowadził na rynek budżetową i słabszą alternatywę swojej konsoli, aby dotrzeć do graczy, którzy nie chcieli bądź też nie mogli wydać większych pieniędzy na topowy model, stwarzając przy tym idealną okazję do wejścia w ekosystem Game Passa. Fakt, że firma wypuściła dwa mocno różniące się pod względem możliwości urządzenia w tym samym czasie, spowodował spore problemy wśród deweloperów, którzy musieli podjąć się wyzwania tworzenia swoich produkcji na każde z nich. Konieczność optymalizacji gier pod kątem obu platform, z których jedna jest zdecydowanie mniej wydajna, bardzo mocno ograniczyła więc możliwości pełnego wykorzystania potencjału tej drugiej. W efekcie znacznie spowolniło to postęp technologiczny, jaki byłby możliwy, gdyby twórcy mogli się skupić wyłącznie na high-endowej architekturze. Inna sprawa, że zarówno producenci maszynek do grania, jak i część deweloperów, którzy projektują na nie swoje dzieła, wciąż wykazują się, że tak powiem, pragmatyczną symbiozą z rynkiem, ponieważ w dalszym ciągu intensywnie wspierają oni poprzednią generację. Oczywiście produkcji międzyplatformowych z czasem powinno być coraz mniej, ale panowie twórcy, wybaczcie, nie da się w pełni przejść na next gen, jeżeli wciąż będziecie odkopywać trupa. Nie mówię tu oczywiście o pozycjach pokroju drugiego Horizon czy God of War Ragnarok, które w gruncie rzeczy pomogły w bezbolesnym przejściu ze starego na nowe, ale na przykład o tegorocznych Sniper Elite Resistance, Atomfall czy nadchodzącym kolejnym Call of Duty. Projektowanie najnowszych tytułów z myślą o wypuszczeniu wersji na niemal dwunastoletnie sprzęty, których jak wiemy od niedawna w przypadku P S cztery nawet już się nie produkuje, po prostu mija się z celem i nie wymusza kompromisów w zakresie rozwoju, a wręcz stanowi potężną kulę u nogi, która go uniemożliwia. Jeszcze jeden temat, który boli graczy, to nadmierne skupianie się na remake'ach, remasterach i modelach gier jako usług kosztem upragnionych modernizacji oraz nowatorskiego podejścia wywołujących efekt wow. Położenie nacisku na utrzymanie uwagi odbiorcy za wszelką cenę oraz sztuczne przedłużanie rozgrywki poprzez oparte na grindzie mechaniki niestety nie wpływają najlepiej na poczucie obcowania z czymś świeżym i kreatywnym, zaś próby sprzedawania niemal dokładnie tego samego po raz enty zaczynają po prostu drażnić. Percepcja rozczarowania dziewiątą generacją powinna być również analizowana pod kątem przeszłości, tudzież złożonych obietnic, konfrontując je z oczekiwaniami konsumentów. Wymagania graczy kształtowane są bowiem nie tylko przez współczesny marketing producentów, ale i historyczną tendencję do spektakularnych przeskoków technologii. Jakby nie patrzeć, pierwsza generacja w ogóle zapoczątkowała coś takiego jak trend domowej rozrywki elektronicznej. Druga spopularyzowała wymienne kartridże, czyniąc gier wideo mainstreamową formę spędzania czasu. Trzecia z kolei uratowała całą branżę, odradzając się z kryzysu, jaki spotkał ją na początku lat osiemdziesiątych, a czwarta wprowadziła rewolucję w ilości przetwarzanych danych poprzez szesnastobitowe procesory. Wraz z piątą linią sprzętową doczekaliśmy się natomiast przełomowego przejścia z grafiki dwuwymiarowej na trzy D, szósta spopularyzowała format D V D oraz niezwykle plastyczną animację, a siódma to z kolei Koniec grafiki S D oraz rozpoczęcie ery High Definition, nie zapominając oczywiście o początkach dystrybucji cyfrowej i dynamicznym rozpowszechnianiu kontrolerów ruchowych. Na tle tych wszystkich dokonań zarówno ósmy, jak i dziewiąty cykl sprzętowy wygląda po prostu mało efektownie, co może wywołać uczucie niedosytu. Zamiast spodziewanej rewolucji od kilkunastu lat tkwimy bowiem w okresie ciągłego, mozolnego doskonalenia i drobnych zmian, które nijak mają się do kamieni milowych, takich jak przejście z technologii dwa D na trzy D albo S D na H D. Pomimo tego więc, że pod względem czysto technicznym faktycznie dochodzi do zauważalnego postępu w mocy obliczeniowej, konsumenci postrzegają go krytycznie, wspominając najlepsze dokonania z dawnych lat. Powszechnie ugruntowało się też przekonanie, że starsze konsole wciąż są wystarczająco dobre. W połączeniu z dużą biblioteką gier na nie wydanych oraz coraz bardziej zacierającą się instytucją ekskluzywnej zawartości powoduje to, że u niektórych graczy zmniejsza się pilna potrzeba upgrade'u wyłącznie ze względu na znikome ulepszenia, które i tak nie gwarantują satysfakcjonującego przeskoku w jakości. Za taki można by na przykład uznać technologię upscalingu, które niwelują granice pomiędzy grafiką rzeczywistą a skalowaną. Z drugiej strony, choć pozwala to na osiągnięcie postrzeganej wyższej jakości przy mniejszym obciążeniu podzespołów, bywa też, że doprowadza do sytuacji, w której klarowność obrazu nie zawsze budzi uczucie drastycznie lepszego od oferowanego przez starsze tytuły, które działają w niższych, aczkolwiek natywnych rozdzielczościach. Innymi słowy, dziewiąta generacja konsol wprowadziła szereg usprawnień i nowości, popartych nawet ulepszoną specyfikacją, ale nie udźwignęła ciężaru jej marketingowego bełkotu. Odpowiadając na pytanie postawione na początku, musimy zatem zastanowić się, czym jest dla nas rewolucja. Dla jednego mogą to być wodotryski graficzne i sprytne podbijanie rozdziałki, dla drugiego realistyczne śledzenie promieni i super cieniowanie, a dla trzeciego to w ogóle nic, bo woli grać na swojej P S cztery i w sumie chwała mu za to. Kto wie, być może pod sam koniec życia obecnych konsol zostaniemy jeszcze pobłogosławieni tytułami, które spowodują, iż wyskoczymy ze skarpet. Możliwe na przykład, że po takim G T A sześć wszyscy będziemy jeszcze zbierać szczęki z podłogi i przez następną dekadę obdarzymy krytyką kolejną, dziesiątą generację, żaląc się jednocześnie, że kiedyś to było lepiej, a teraz to tylko wszystko stoi i się nie rozwija. Koniecznie dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie w komentarzach pod filmem. Tymczasem to tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się ciepło i do następnego. Na razie.